Dzień dobry Państwu, kłania się Dzidek. Teraz znajduję się w Nowakowie, tuż przy szkole podstawowej. Właśnie w tym miejscu odbywa się festyn poświęcony chorym dzieciom Marysi i Leonkowi. Także w Nowakowie wielka atrakcja rodzinna. Proszę zobaczyć, można przyjechać się na kładzie, tuż za zakładem, proszę bardzo, są dmuchawcy dla najmłodszych, dla troszeczkę starszych. Proszę bardzo, można przyjechać się jedną z tych ciężarówek. Także w Nowakowie wielka impreza, naprawdę ludzi bardzo dużo. Zaraz zobaczymy, co tu jeszcze można zobaczyć. Bardzo dużo młodych ludzi na boisku. Odbywa się, zdaje się, turniej piłkarski.
Chodzę i mówię, tylko generalnie mogłem się uczyć, że no, się uczyłem. Po mojej lewej stronie zazwyczaj, bo po prawej
Teraz postaram się przedstawiać Państwu scenę. Tam też widziałem liczne atrakcje, jak donoszą organizatorzy przepyszne jedzenie. Także zmierzam właśnie ku centrum, że tak powiem, tego festynu i zobaczymy, co tu się jeszcze dzieje. Po mojej lewej stronie boisko sportowe, rozłożona mata, dzieciaczki trenują, zdaje się, judo. Tak, to będzie judo. Także postaramy się dalej przyjrzeć. A, bardzo miejscowość. Mała senna wioska, tuż obok <laughs> drugiego etapu przekopu Mierzei Wiślanej, zaledwie kilkaset metrów od rzeki Elbląg. W oddali widzę już zlot pojazdów zabytkowych, duży Fiat 125P w barwach policyjnych. No i tutaj zmierzamy, zobaczymy, jak wygląda nauka judo dla najmłodszych.
Jedyne, czego nie ma, to dzisiaj gratuluję bingo, ale nie martwcie się, planujemy także inwestycje Z sołtysem Alicją Rogosz na parking podziemny i pionowy, bowiem przy kolejnej imprezie zdecydowanie będzie nam potrzeba więcej miejsc parkingowych, więc zobaczymy, może Fundusz Sołecki sfinansuje parking na kolejny slot. Jeżeli macie ochotę, to zapraszamy na duże auta w
I to jak mówiłem, na boisku, na sztucznej nawierzchni odbywa się turniej piłkarski.
Dobiega głos gdzieś koło sceny, zobaczcie, ten brzuchaty gość. Jedna rzecz w sumie lepszy ode mnie, ma większy brzuch, tak? Ale w sumie nie ma na co, więc jest to, szanowni Państwo, właściciel tego pięknego pojazdu.
Oddali kilka ciężarówek. No, strzał ładny, ale nieudany.
Rocznik 85, oryginalny, milicyjny.
Zaglądamy na matę.
Klaty ma tak wyglancowane, że ślizgają się po nim puchary. Jak ja będę miał usiadła, to też będzie się ślizgać? Na pewno zjedzie, więc zachęcamy i zapraszamy. Straż Graniczna, witamy pograniczników dzielnych.
Także nauka padów. Tym razem
Słuchajcie, widzicie, tak wygląda.
dzieci uczą się padów w tył.
Ochotnicza Straż Pożarna, Jegłownik.
I to jest spore zainteresowanie
Brak parkingu i tak.
judo. Także idziemy dalej. Zobaczymy, co on jeszcze nas spotka podczas festynu
90 Jegłownika. Patrzcie, zobaczcie.
charytatywnego dla Marysi i Leonka.
Kilkadziesiąt telefonów właśnie tutaj się sprawia na terenie Jegłownika w Nowakowie. Nie potrzeba do finansowania, nie potrzeba niepotrzebnego wsparcia. Po koleżeńsku, po przyjacielsku. Każdy dzwoni, każdy ma zaufanie, każdy dzisiaj tutaj jest. A to wszystko za sprawą festynu charytatywnego. Cały, zaznaczam cały, zaznaczam cały, zaznaczam cały, jeśli nie zaciąłem dochód przeznaczony jest na dzieciaczki. Bez pośredników, bez niepotrzebnych sobie pomożemy, pokażemy się w internecie, weźmiemy od tego procent, pokażemy się, jak pięknie wyglądamy, a potem co zostanie, to oddamy. Wielu jest takich, którzy pokazują twarz w internecie dla poklasku, a dzisiaj tutaj wszyscy jesteśmy po koleżeńsku, z przyjaźni i za sprawą dobrych i fantastycznych kontaktów. Więc oby tak zostało jeszcze wiele godzin do przodu. Witamy Jegłownik. Jegłownik także za chwilę się rozstawi. Fantastyczna jednostka. Podziękowania oczywiście dla nich. Swoim wozem bojowym są także z nami. Zapraszamy, kłady funkcjonują, mazurskie kłady. Można wsiadać, można jeździć.
Także zobaczymy tutaj troszeczkę dalej.
Oczywiście, no i oczywiście wysięgnik.
To jest głośno.
Zobaczcie, jak wysoko. Ja 2 lata temu byłem także na tym wysięgniku. Dzieje się. Podziękowania. Podziękowania, podziękowania gorące dla firmy Darcio. Wysięgnik także jest z nami tutaj w ramach cudownego partnerstwa. Więc dziękujemy za wsparcie i za pomoc. Pogoda sprzyja. Jak nie starczy wam miejsca na ławkach i na innych przygotowanych miejscach, na kocyku, wszędzie można. Stanowiska atrakcji są bezpłatne, mamy zamki dmuchane, podnośniki, wszystko tu dla dzieciaczków, dlatego bardzo wiele firm i instytucji zaufało organizatorom, Alicji i Marcinowi i są dzisiaj tutaj z nami. Wszyscy tutaj jesteśmy.
Także mają Państwo swój pogląd w tej chwili na festyn w Nowakowie.
Pomagamy pomocy. Jednostki.
Ja będę powoli wycofywał się. Jeszcze ostatnia prosta, zobaczymy, co organizatorzy przygotowali. Jak mówię, pogoda, frekwencja dopisała. I to, jak mówię, jest to festyn charytatywny dla Leonka i dla Marysi, dla chorych dzieciaczków. W internecie z pewnością jest podany numer konta, także chętni mogą wpłacać pieniążki. Jak zapowiada organizator, wszystkie środki zgromadzone są bez prowizji przekazane właśnie dla dzieci. Także zapraszam serdecznie do tej inicjatywy. Ja już powoli wychodzę. Tutaj, proszę bardzo, po lewej stronie można skorzystać z quadów, przyjechać się quadem. Myślę, że to będzie bardzo duża atrakcja. Także zaraz zobaczymy, kto tu będzie jechał następny. Proszę zobaczyć, ile samochodów zaparkowało w Nowakowie. Mała, senna, warmińska wieś. Takich tłumów tutaj, takiego najazdu chyba jeszcze nie widziała.
Cześć dziewczyny, co można dostać na waszym stoisku?
I tutaj jeszcze widzę, że jakieś dziecko przygotowuje się do przejażdżki kładem. Ale Państwu tutaj demonstruję.
Jak widzę, mydła i świeczki są zupełnie naturalne, z dodatkami jakichś chyba ziół, bo to pysznie pachnie. Zapraszam serdecznie do zielonego namiotu. Fotobudkę tutaj jeszcze mamy.
Mocno się trzymaj. Rozumiem. Tutaj możecie sobie robić zdjęcia z różnymi gadżetami. Zapraszam bardzo serdecznie, są fajne czapki. Śmieszne rzeczy. Chodźcie, chodźcie. Nie krępujcie się.
To już kolejny kład mazurski wraca, także
Cześć dziewczyny, aktywny bielnik. Są u was loteria, tak?
ruch,
Fantowa.
kłady cieszą się bardzo dużym zainteresowaniem.
Zapraszamy na loterię fantową. Serdecznie zapraszamy.
Także na festynie liczne atrakcje, loterie fantowe, jak tu pani się mówi przez megafon, mecz piłki nożnej, można kładem, ciężarówką, strażą pożarną przyjechać.
Idę do naszego sponsora Canal Plus.
To zdaje się najbardziej będą się cieszyło się zainteresowaniem u najmłodszych.
Co to jest Turbo Kozak?
Również malowanie twarzy, warkoczyki, tatuaże takie zmywalne. Także proszę bardzo, tu takie mamy pomieszczenie, gdzie możemy coś zjeść.
I oczywiście nagrody przewidziane, fanty za cel.
Proszę posłuchać.
Czyli jak widzicie, nie macie nic do stracenia. Zapraszamy. Turbo Kozak Canal Plus.
W tej chwili właśnie zaczyna się, jak Państwo słyszeli, Turbo Kozak.
Dzień dobry. No tu są rzeczy dla dzieci.
No, jestem bardzo ciekawy, jak to będzie przebiegało, jak to będzie wyglądało.
Piękna sprawa.
Już idę zobaczyć, co tam będzie się działo.
Także chleb z pasztetem, nie, z smalcem i ogóreczkiem.
Grochówka wojskowa, ale chyba przeprawiana przez straż pożarną.
Lemoniada jest do tego. Chodźcie, chodźcie, potrzebujemy was tutaj. Oczywiście nie da się nie zauważyć food trucków.
Także jeszcze podejdę chwilę, postaram się zobaczyć ten Turbo Kozak.
Przypominamy, że cały dochód zostanie przekazany na rzecz Marysi i Leosia.
Także widzą Państwo festyn w całej okazałości. Dziękuję serdecznie za poświęcony czas. Będę się już powoli żegnał z festynem, z Państwem. Życzę miłego weekendu. Cześć, trzymajcie się. Dzidek teraz.